Jeżeli raz zamieszkasz z obrazem, to już później bez nie da rady. Sztuka ma swoją funkcję. Wyrywa cię z twojego świata na chwilę i przenosi gdzieś tam. A to jest nam dzisiaj potrzebne. Lecimy tam pod ścianę, gdzie ten obraz wisiał. Dobra, postaw. W sztuce najważniejszy jest ten kontekst. Smegfab jest mega, mega rozpoznawalnym obiektem w świecie designu, bo w niezmienionej formie jest produkowana od 60 lat. To jest druga z 10. Każda z tych lodówek miała swoją opowieść, jest kontekst do tego cały. I to jest lodówka, którą pomalowałem na podstawie swojego zdjęcia, które wykonałem na Bali. Było wiele projektów z artystami na przestrzeni tych lat, ale artyści podejmowali taką drogę trochę na skróty i malowali bezpośrednio na obudowie tej lodówki. Dla mnie to było trochę banalne, a że jestem buntownikiem i robię wszystko po swojemu, więc rozebrałem te wszystkie lodówki na części pierwsze i oprawiłem ją w płótno, każdą z nich. Później złożyłem w całość, namalowałem na nich obrazy i polakierowałem. Także to jest, podszedłem do tego projektu jak do obrazu, nie jak do lodówki. Jeżeli maluję obraz, który opowiada o konkretnym jakimś momencie w moim życiu i później sobie na niego patrzę, to automatycznie się przenoszę do tego momentu i jakby ożywają te wspomnienia. Lubię z nim być. Dostałem ofertę od klienta, który chciał go kupić, ale nie. Powiedziałem, że nie, że to moje jest. Namalowałem takiego młodego, pięknego Buddę, majestatycznego i siebie małego odkrywcę tam stoję z plecakiem, czyli taka metafora, że odkrywam jego tą wiedzę, którą on przekazywał, mądrości. Malowałem go w momencie, kiedy bardzo dużo medytowałem i takiego doznałem spokoju wewnętrznego, dogadałem się ze sobą. To jest obraz figuratywny, czyli bezpośrednio przedstawia coś. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wywodzę się z malarstwa figuratywnego. Kiedyś malowałem ludziom portrety na zamówienie. Ustabilizowałem się jako abstrakcjonista po latach pracy z płótnem, dlatego że jestem dobrym kolorystą i jest mi łatwiej się wyrazić niż w figuratywny sposób, czasami nawet męczący taki, malować coś dosłownie. Nie? Wolę zdjęcie zrobić.
To jest bardzo ciekawy obraz, ostatni z serii z 18 roku. Od samego początku, kiedy powstaje na czystym płótnie szkic, jakaś pierwsza podmalówka, pierwsze kolory i ludzkiemu oku coś już, co jest. Przypomina jakiś znajomy kształt, nie wiem, na przykład drzewo, samochód, człowieka, konia, cokolwiek. To staram się to zamalowywać i deformować. Wypełniam całe płótno, tworząc, ale jednocześnie deformując. I finalnie powstaje gotowa kompozycja. I paradoks takiego malowania polega na tym, że każdy, kto widzi ten obraz, widzi tam coś innego. I dla mnie to jest najczystsza forma ekspresjonizmu abstrakcyjnego, czyli to jest taka twórczość, która wychodzi z ciebie, z tych emocji, z tego, co tam masz w duszy. Najbardziej niezwykłe jest to, że ludzie, każdy z odbiorców obrazu interpretuje go w inny sposób i to jest piękne. Wiele było tych specjalnych projektów. Pierwszy taki znaczący, który był moim kamieniem milowym w karierze, był Infiniti Abstract Car. Wychodził nowy model Infiniti Q30 na rynek w Polsce. Zrobiłem projekt, jak mógłby wyglądać ten samochód pomalowany. Udałem się do siedziby firmy, zgłosiłem projekt, pogadałem. No i się to wydarzyło.
Ale to był konkurs, czy?
Nie, nie, nie. To była moja inicjatywa. Ja to wymyśliłem i po prostu poszedłem to zrobić. <laughs> To auto było do kupienia wraz z oryginalnym obrazem na płótnie. I auto jeździ po dziś dzień po warszawskich ulicach. Można je spotkać. Też mam fajny, fajny obraz u partnersów wisi. I tam są dwa obrazy na szybie, które malowaliśmy na wystawę Father Side, czyli takie ojcowidzenie, bo mam wspólny projekt już z córką za sobą. Miałem takie dwie szyby w pracowni wolne i tak just for fun robiliśmy takie kropki. I wymienialiśmy się, robiliśmy taki switch na tych miejscach pracy. Ona uzupełniała moją kompozycję, a ja jej. No i tak powstały te dwa obrazy, oprawiliśmy to i były na wystawie. Pola ma zawsze dostęp do wszystkich mediów, jakimi operuje, do wszystkich farb, pędzli, płócien, do wszystkiego, co potrzebuje i jakby nie przeszkadzam jej, jak chce tworzyć, niech tworzy. Mogę na to patrzeć i bardzo dużo mnie to nauczyło, bo dziecko w jej wieku, tam 4, 5, 6-latek, jak coś robi, to się angażuje na 100%, odcina wszystkie inne zmysły i ma w sobie tą wolność, której tak bardzo brakuje wielu, wielu artystom. Żeby mieć taki otwarty umysł i po prostu z siebie, żeby tworzyć coś wartościowego, takiego swojego. Jak patrzę na rówieśników Poli i na rodziców, to rodzice trochę ograniczają te dzieci. Nie, bo się pobrudzisz, nie, bo co, no to się pobrudzisz, to się wypierze. No, dajmy tym dzieciom się wybawić. <laughs>